Koniec roku szkolnego, początek wakacji. Jesteśmy na bulwarach nad Skawą i tutaj właśnie dzieją się dziwne rzeczy. Wijemy wianki, jeździmy konno, wszyscy czekają na występ Gwiazdy Wieczoru, którą będzie Viki Gabor.
Oczywiście, że rzuciłam. Był bardzo piękny i szkoda mi go było, ale popłynął.
Super, tylko się namęczyłyśmy przy robieniu wianku.
Pas 45 minut.
W miarę idzie, <laughs> jak to na pięciolatka. Musi potrenować, żeby było lepiej.
Robię cały czas, odkąd tu jestem, wspólnie z trzema koleżankami.
Świetna inicjatywa i myślę, że super zabawa. No i też piękne dziewczyny.
Mam upleciony przez panie piękne artystki tutaj, co pletły z WCK, także jestem szczęśliwa i zadowolona. Nie, córka będzie rzucać. Ja absolutnie nie.
Zwycięzcami dzisiejszego turnieju zostali Rafał Pochłopień i Jakub Bochenek.
No nie powiem, że nie było łatwo, bo naprawdę było, to trzeba było się postarać do tego wszystkiego i jednak fajnie, fajnie satysfakcjonuje to pierwsze miejsce.
Faraon był na scenie, kosmici, elfy, królowa Jadwiga i tak dalej. Fragmenty, jednym słowem fragmenty musicalu Klucz.
Hejka, hejka.
Bardzo mi się podobało, widownia była naprawdę ekstra, bawili się świetnie, tak samo jak ja. Śpiewali, tańczyli, no full pakiet.
Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, bo żadna dama nie będzie tańczyć sam.
Dobrych wakacji, przede wszystkim bezpiecznych wakacji, kochani. Buziaki i papa!
Bardzo mi się podoba, jestem zachwycona, że w końcu możemy się spotkać w plenerze. Jest taka wolność.